Firma YouArtMe powstała dwa lata temu, a była ona związana z potrzebą posiadania w swoim otoczeniu pięknych i oryginalnych rzeczy tak naprawdę. Obecnie na rynku sztuki, na rynku designu brakuje produktów, które byłyby oryginalne i które, powiedzmy, wprowadziłyby nowy charakter do naszego wnętrza. Jedyne, co można aktualnie dostać, są to dzieła starych artystów, jakichś e, dawnych produktów, które są często powielane, no i niestety brakuje w nich takiej oryginalności, autentyczności.
Witajcie w firmie YouArtMe. Oprowadzę Was po naszym biurze. Teraz zmierzamy do działu promocji i marketingu. To jest Klaudia, którą już poznaliście. E, pracuje u nas jako specjalista do spraw P R. Przejdźmy dalej. To jest pokój szefa, którego aktualnie niestety nie ma. E, natomiast siedzi na jego miejscu Asia, która zajmuje się nową strategią promocji. Przejdźmy teraz do działu projektowania. Współpracują z nami architekci, którzy wspierają nas przez cały czas. To jest między innymi nasz kolega Paweł. Ja nazywam się Anna Strzelecka i zajmuję się rozliczeniem projektu unijnego, z którego otrzymaliśmy dotację.
Otrzymaliśmy dofinansowanie w ramach programu operacyjnego Innowacyjna Gospodarka, działanie osiem jeden. Jest to kwota w wysokości czterystu osiemdziesięciu czterech tysięcy złotych. Pieniądze pomagały i pomagają nam wciąż w utrzymaniu biura przez opłatę pensji niektórych pracowników, po działania związane z promocją i marketingiem.
Firma YouArtMe jest to portal internetowy, który zajmuje się sprzedażą reprodukcji artystów sztuki współczesnej. Aktualnie współpracujemy z sześćdziesięcioma artystami z całego świata. Jest to dosyć ciekawy zbiór artystów, którzy reprezentują różne ciekawe, oryginalne style. Produkty, które można u nas zakupić, są wykonywane na różnych nośnikach wybranych przez klienta. Mogą być to plakaty, płótna, jak również sztuka użytkowa. Dodatkowo nasza platforma oferuje kalendarz wydarzeń, który przedstawia festiwale, wystawy naszych artystów z całego świata. Każdy z klientów, który wejdzie na naszą stronę, znajdzie coś ciekawego.
Zastosowaliśmy nowoczesne algorytmy, które nie tylko podpowiadają e, użytkownikom e, produkty, które mogą się im podobać, ale również e, wyłapują tendencje niektórych e, użytkowników do wystawiania tylko negatywnych ocen.
Jeśli chodzi, zaś chodzi o same technologie, to główną ideą było to, by, pro, by portal był dostępny na każdym komputerze, na każdej przeglądarce oraz na urządzeniach mobilnych. YouArtMe wypełnia pewną niszę, która pojawiła się na rynku sztuki. E, odpowiada na potrzebę zakupu reprodukcji współczesnych twórców. Jeśli chodzi o Polskę, możemy powiedzieć, że jesteśmy jedyni, jedynym tego typu projektem. Jesteśmy, możemy się nawet pokusić o stwierdzenie, że jesteśmy jedynym tego typu projektem w Europie.
Tak naprawdę najważniejsze jest zadowolenie klienta, czyli stale monitorujemy ilość odwiedzających, dodatkowo prowadzimy różnego rodzaju ankiety, badania zadowolenia z produktu i naszych usług.
Zarabiamy na marży od sprzedawanych prac głównie. W przyszłości mamy nadzieję, że wraz z rozwojem portalu dojdzie do tego, dojdą do tego dochody z reklamy. Chcielibyśmy przede wszystkim wkroczyć na rynki zagraniczne oraz uczestniczyć czynnie w festiwalach sztuki w Polsce oraz w Europie.
W związku z naszym udziałem na targach CeBIT w Hanowerze przede wszystkim planujemy zawrzeć nowe kontakty. Pozyskujemy partnerów, chcielibyśmy pozyskać partnerów biznesowych w różnych branżach, którzy tak jak my poszukują współpracy i oparcia w rozszerzaniu swojego biznesu.